Krzysztof Cugowski nie mógł tego przemilczeć. Ta zareagował na wieści w sprawie Beaty Kozidrak. Należy się jej. Wiadomość o przyznaniu Beacie Kozidrak Złotego Fryderyka za całokształt twórczości artystycznej wywołała w branży muzycznej duże poruszenie. Wielki sukces liderki Bajmu cieszy nie tylko oddanych fanów wokalistki, ale także przedstawicieli show biznesu. Reakcją na wieści o wyróżnieniu sześćdziesięcioczteroletniej gwiazdy podzielił się sam Krzysztof Cugowski. Czy jego zdaniem piosenkarka zasłużyła na nagrodę? Beata Kozidrak odwołała trasę koncertową. Beata Kozidrak przechodzi ostatnio trudny okres w życiu zawodowym i prywatnym. Z powodu poważnych problemów zdrowotnych liderka Bajmu zmuszona była odwołać zaplanowaną wcześniej trasę koncertową i poddać się leczeniu. W związku z tym już od kilku miesięcy nie pokazywała się na scenie. W międzyczasie jednak kontaktowała się z fanami, zapewniając, że wróci do śpiewania, kiedy tylko stanie na własne nogi. Będę walczyć dzięki waszemu uporowi i tym, że jesteście ze mną. To jeszcze chwilę potrwa, ale jestem na to gotowa. I zrobię wszystko, żeby znowu stanąć na scenie. A wtedy rozniosę ją i zaśpiewam razem z wami, przekazała w mediach społecznościowych. Beata Kozidrak laureatką Złotego Fryderyka. Nadzieje fanów na ujrzenie idolki w akcji odżyły, gdy organizatorzy Fryderyków ujawnili, że mają zamiar przyznać wokalistce złotą statuetkę za całokształt twórczości. Z czasem okazało się, że możliwa jest nie tylko symboliczna obecność sześćdziesięcioczterolatki na gali. W tej chwili jeszcze wszystkie karty są na stole. Wszystko jest możliwe, łącznie z występem Beaty Kozidrak, a nie tylko odebraniem nagrody, zdradziła kilka dni temu Katarzyna Kowalewska, reprezentująca Związek Producentów Audio-Wideo, w rozmowie ze Światem Gwiazd. Niestety, chwilę przed ceremonią wręczenia najważniejszych nagród polskiego przemysłu fonograficznego wyszło na jaw, że wokalistka Bajmu nie pojawi się na imprezie. Krzysztof Cugowski zabrał głos w sprawie Beaty Kozidrak. Pomimo tego piosenkarka otrzyma prestiżowe wyróżnienie za całokształt dokonań artystycznych. Z decyzją jury Fryderyków zgadzają się nie tylko liczni fani gwiazdy, ale także pozostali przedstawiciele polskiej sceny.
Na temat nagrody dla Beaty Kozidrak zdążyła się już wypowiedzieć inna legenda rodzimej muzyki, były frontman Budki Suflera, Krzysztof Cugowski. Ależ absolutnie, że tak. Słusznie, że Beata dostanie taką nagrodę. Należy się jej, jak psu kość. Zasłużyła sobie na nią i nie ma o czym dyskutować, powiedział bez zastanowienia piosenkarz w rozmowie. Przy okazji odniósł się także do stanu zdrowia swojej koleżanki z branży i zdradził, czy aktualnie utrzymuje z nią kontakt. Nie mam zamiaru jej nagabywać. Ona ma teraz trudny okres. Jest chora i musi sobie z tym radzić i nie będę zawracał jej głowy bzdurami. W momencie kiedy człowiek jest chory, to ma zupełnie inną optykę na wszystko. Zdrowie jest najważniejsze i życzę jej szybkiego powrotu do zdrowia, dodał.